Jesteśmy po meczu pierwszej kolejki Superscore czwartej ligi Drwęca Nowe Miasto Lubawskie OKS Sokół Ostróda, zremisowanym przez obie drużyny 1-1 po bramkach Kacpra Nowickiego i Alana Klimka. Jest ze mną trener nowomiejskiej drużyny Damian Łukasik. Prosimy trenera o krótki komentarz pomeczowy.
No na pewno trudny mecz z trudnym przeciwnikiem, różne mają plany te zespoły. My jesteśmy nowicjuszami i będziemy z meczu na mecz uczyć się tej czwartej ligi. Także ten cenny punkt, dobry początek. Myślę, że powinniśmy być zadowoleni z meczu. Ja dziękuję zawodnikom za postawę, za zaangażowanie. Ta pierwsza połowa trochę długo wchodziliśmy w mecz, druga połowa już w naszym wykonaniu pozytywnie. Mamy nad czym pracować, ale to, co powiedziałem, nauczymy się powoli. Myślę, że ta nauka, im szybciej sobie przyswoimy tą czwartą ligę, to będzie na naszą korzyść. Tym bardziej, że zespół ma potencjał. Tu jeszcze raz chciałbym pogratulować dobrego meczu, punktu na początek, podziękować kibicom za doping i do zobaczenia na następnym meczu.
Czy Drwęca wraca do czwartej ligi po 6 sezonach? Czy oczekiwał trener takiego wejścia do czwartej ligi? Czy jest to dla trenera wynik satysfakcjonujący?
To, co powiedziałem wcześniej, wynik na pewno zawsze będzie jakiś niedosyt, bo my stworzyliśmy swoje sytuacje, ale też przeciwnik miał te sytuacje i wyszliśmy obronną ręką z tych, które stworzył przeciwnik, a my musimy popracować trochę nad jakością i mówię nad tymi fazami przejściowymi. I ja jestem pełen optymizmu i dobrej myśli na następne mecze.
Dobrze, dziękuję trenerowi ślicznie i widzimy się na następnym meczu w Kętrzynie.